Cześć! Pamiętacie tę szarą skrzynkę? A co jeśli powiem wam, że skrywa ona jeszcze jeden sekret? PlayStation 1 to konsola, która ukształtowała świat gamingu. Jest ceniona nie tylko na całym świecie, ale również i u nas w kraju jako jedna z pierwszych konsol obecnej generacji, która zaczęła faktycznie pojawiać się w polskich domach. Nie wszyscy jednak wiedzą, że wczesne modele PlayStation 1 to również legendarny odtwarzacz CD, ceniony za swoje ciepłe analogowe brzmienie. Dziś jednak te egzemplarze są znacznie droższe i trudniej dostępne niż późniejsze rewizje. Ale my uratujemy taki właśnie egzemplarz. Zainteresowani? Bo tak się stało, że wpadł mi w ręce jeden z pierwszych modeli tej konsoli. Dokładnie model SCPH 1002. A co w niej wyjątkowego? Otóż w latach 90. Sony, wtedy jeszcze znany jako gigant świata audio, zastosowało w SCPH 1000 do SCPH 1002 i kilku innych wczesnych modelach wysokiej klasy przetworniki cyfrowo-analogowe Digital Audio Converter. I to właśnie on jest sekretem wyjątkowości tej konsoli. Ten wczesny DAC daje dość ciepłe, analogowe i wyjątkowo muzykalne brzmienie. Chwalony był za gładkie, wysokie tony i plastyczne tony średnie, idealne dla wokali i instrumentów. I do dzisiaj ceniony jest w gronie audiofilskim. Wizualnie wyróżnia ją dużo bogatszy zestaw portów wyjścia na tyle konsoli, którym ów dźwięk jesteśmy w stanie wyprowadzić na znacznie większą liczbę sposobów. Jednak egzemplarz, który tutaj właśnie widzicie, ma dość duży problem, a mianowicie ma totalnie martwy laser. I choć sam nie mam jak zaprezentować wam faktycznej różnicy w dźwięku, zwłaszcza poprzez materiał wideo na YouTubie, to właśnie dzisiaj uratujemy tego biedaka przed niechylną zgubą, bo przed wami XStation, emulator napędu optycznego. Jest to zamiennik oryginalnego napędu konsoli. Działa tylko na wybranych płytach głównych konsol, w tym na naszym PU8. Umożliwia wczytywanie całej biblioteki gier z karty microSD i to błyskawicznie. To naprawdę odblokowanie pełnego potencjału tej konsoli. Samo XStation to mod, który powstał w połowie roku 2020 jako odpowiedź na psujące się i coraz trudniej dostępne moduły lasera w konsolach PlayStation 1. W odróżnieniu od popularnego PSIO nie używa on portu równoległego, a zastępuje bezpośrednio napęd CD, co zapewnia dużo lepszą, niemalże pełną kompatybilność. W dodatku jest ciągle wspierany aktualizacjami poprawiającymi ewentualne błędy i wydajność samego moda, jak i od czasu do czasu dodając nowe funkcje. Zacznijmy więc od rozebrania tej legendy. No więc zaczynamy od rozkręcenia konsoli. Wykręcamy 5 śrubek na spodzie konsoli i zdejmujemy górną połowę obudowy. Odkręcamy, rozbieramy i żegnamy się z całym mechanizmem lasera. Taśmy, napęd, wszystko wylatuje.
Jak wspomniałem, lasery użyte w tych modelach to tykająca bomba. Są zużyte, trudno dostępne i zawodne, a wymiana na nowy laser to loteria. W dodatku oszczędzamy miejsce i eliminujemy szumy napędu podczas gry. Najważniejszy moment to lutowanie. Na początku w układzie odpowiedzialnym za odczyt płyt musimy odlutować kilka nóżek. Zwyczajnie odginamy je do góry i sprawa załatwiona. Następnie musimy zlokalizować i wylutować kilka kondensatorów i rezystorów. To również dość prosty temat. Nie będą nam już potrzebne, więc nie musimy się z nimi obchodzić jakoś zbyt delikatnie. Teraz przechodzimy do nieco trudniejszej części, ponieważ musimy precyzyjnie zamontować płytkę QSB. Lutujemy wymagane punkty, które są kluczowe w działaniu moda. Jest to dość delikatne i precyzyjne lutowanie, więc osobiście poleciłbym poćwiczyć na kawałku jakiejś uszkodzonej elektroniki, jeżeli nigdy wcześniej nie mieliście z tym styczności. I tak, nie martwcie się, użyłem topnika. A to dlatego, że są to połączenia dość blisko wrażliwych komponentów, więc trzeba to zrobić dość idealnie. Jedno przeoczone zwarcie i możemy pożegnać się z dość wyjątkową płytą. Na koniec musimy poprowadzić jeden przewód w miejsce widoczne na materiale i voilà! Kwestię lutowania mamy z głowy. Serio, to tyle. Teraz podpinamy taśmę sygnałową. Usuwamy jedną z nóżek w obudowie, by na nią nie uciskała i montujemy płytę główną w konsoli. Taśmę wyprowadzamy otworem w pokrywie RF. Wkładamy moduł XStation w miejsce napędu i możemy nareszcie skręcić konsolę do kupy. Pozostało nam tylko przygotować kartę SD. Formatujemy ją najlepiej aplikacją SD Card Formatter. Wrzucamy XStation Loader z ich strony na GitHubie na kartę pamięci do folderu 00XStation, a następnie bezpośrednio na kartę, najlepiej posegregowane w swoich folderach obrazy gier w formatach ISO lub BIN. I to wszystko. To chyba jeden z najprzyjemniejszych modów, które miałem okazję robić. Żadnych niespodzianek czy nieścisłości z instrukcjami. No, przyznam, że to dość miła odmiana. Ale wróćmy do konsoli. Pora włożyć kartę SD i sprawdzić, czy wszystko działa. No i tak, mamy menu XStation. Misja zakończona sukcesem. W menu zainstalowanego moda mamy kilka opcji, jak zmianę trybu wyświetlania, dostosowanie wyglądu. Tak, z jakiegoś powodu mamy tu świąteczny motyw. Tryb wyszukiwania gier, odświeżanie ich listy, aktualizacja oprogramowania moda. Dość podstawowe, jednak przydatne opcje. Ale sprawdźmy, czy odtwarza ona gry i co dla niektórych istotniejsze, muzykę. Bum! Działa od strzała! Po odświeżeniu listy gier, co zrobiłem wcześniej, mamy je do wyboru na ekranie głównym. Teraz wystarczy odpalić któryś z tytułów i gotowe. Jak widzicie, krasze śmigają bez żadnego problemu. Wczytują się mega szybko i nie ma żadnych chrupnięć w audio. A, tak, audio.
Faktycznie jest bardziej czysty i w jakiś sposób różni się od najbardziej popularnych modeli konsol. No więc tutaj macie małe porównanie po podłączeniu wszystkiego do kina domowego i telewizora. Całość idzie przez kino, aczkolwiek dźwięk udało się nagrać w dwóch wersjach, wyłapując dźwięk wypuszczany z normalnego złącza wideo PlayStation oraz dźwięk z wyjścia stereo poprzez kable cinch i jacka.
Jestem jak sroga zima, co serce twe zamyka, a ty znów patrzysz w lustro. Lucyfer się ogryja, ty chcesz uniknąć zła. Ja i tak będę tu, ja z tobą będę.
Nie wiem, czy nagranie jest w stanie oddać tę różnicę, dźwięk jest dużo bardziej soczysty i ręczę na wszystko, że zaczynam rozumieć wyjątkowość tych modeli. Co do innych gier, to też wszystko jest na miejscu. Spójrzcie tylko na takiego Tomb Raidera. Bez problemu możemy zwiedzać te mroczne poligonalne katakumby i inne świątynie. Problem jest tylko z Gran Turismo, bo gra wygląda dość, powiedzmy, że bardzo szerzy równość między właścicielami konsol. A tak na poważnie przypadkowo wrzuciłem obraz gry NTSC w momencie, gdy konsola jest w wersji PAL. I jak odpala i działa bez problemu, bo mod zdejmuje blokady regionalne, tak mam mały problem z ich poprawnym wyświetlaniem. Można powiedzieć, że modyfikacja i uzdrowienie tej wyjątkowej konsoli zakończyła się powodzeniem, poza jednym małym szczegółem. Nie zostawimy chyba tej dziury po laserze w ten sposób, co? Tak się składa, że mam od jakiegoś czasu drukarkę 3D, więc to chyba idealny moment, żeby przydała się do jakiegoś projektu. No to wydrukujmy jeszcze tylko ładną zaślepkę w miejsce napędu, które swoją drogą dostępne są do pobrania i dopełnijmy temat na ostatni guzik. No, teraz to wygląda już zdecydowanie lepiej. Pięknie. Podsumowując, XStation w tej konsoli to modernizacja, której PS1 potrzebowało. Dla gracza to niezawodność, szybkość i cała biblioteka w jednym miejscu. Dla audiofila najlepsza możliwa opcja grania i słuchania autentycznie swoich tytułów z tej konsoli. Jak też miejsce odtwarzania swoich ripów płyt muzycznych ze świetnym brzmieniem, pozbawionym błędów lasera. Ten mod to must have i definitywna edycja konsoli. I tak, dobrze wiem, że od premiery tego sprzętu minęło ponad 30 lat i teraz jest masa dużo lepszych i nierzadko tańszych rozwiązań. Dlatego jest to projekt dla tego wąskiego grona fanów, które lubi bawić się ze starszym sprzętem i nie podchodzi do tego rozumem, a sercem. Jak dziwnie by to nie brzmiało, bo nostalgia to k***a. Dajcie znać w komentarzach, jaką grę wczytalibyście jako pierwszą. Wszystkie linki i schematy znajdziecie w opisie. Zostawcie subka i łapkę. Jeśli się Wam podobało, przemyślcie też wsparcie kanału, jeśli chcecie mieć dostęp do unikalnych funkcji. A na ten moment dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!